Lokalna Grupa Rybacka zaprasza w podróż po Pojezierzu Suwalsko-Augustowskim, po regionie od lat znanym na mapie Europy jako oaza dzikiej przyrody. Po miejscu, którego wielkim bogactwem są piękne krajobrazy, czyste jeziora, rzeki i lasy, miejscu, w którym znaleźliśmy wielu ludzi z pomysłami na zmiany. Świadczy o tym ponad czterysta wniosków złożonych w ciągu czterech lat działania Programu Operacyjnego Ryby i ponad sto umów podpisanych z pomysłodawcami projektów. Pojezierze Suwalsko-Augustowskie jest doskonałym miejscem do wypoczynku i turystyki, dlatego wiele wniosków dotyczyło zagospodarowania brzegów jezior, ochrony czystości wód i powiększenia bazy turystycznej. Zbudowano i odnowiono wiele gminnych plaż, które całkowicie zmieniły swój wygląd, ciesząc tym nie tylko turystów, ale i okolicznych mieszkańców. Nowe inwestycje, takie jak barki turystyczne w Augustowie czy park linowy w Jeleniewie, stanowią świetne uzupełnienie istniejącej oferty turystycznej Pojezierza. Wyciąg nart wodnych wyremontowany z naszych środków cieszy się ogromną popularnością każdego lata. Woda i jej brzegi to dla lokalnej grupy rybackiej przede wszystkim kwestia bezpieczeństwa. Tu zawsze najważniejsi są ludzie, czyli świetnie wyszkolone ekipy ratownicze. Bardzo ważny jest też nowoczesny sprzęt. Program służący poprawie bezpieczeństwa w regionie spowodował ogromną ilość wniosków. Wiele gmin wzbogaciło się o nowe samochody strażackie i łodzie patrolowe. Wraz z nimi strażacy pracujący z pomocą nowoczesnego sprzętu ratunkowego otrzymali dodatkową motywację, a ich działania mogą być jeszcze bardziej skuteczne. Ponieważ rybołówstwo i wędkarstwo mają w naszym regionie wieloletnią tradycję, szczególnie cieszyły nas wszelkie inicjatywy związane z ochroną i monitorowaniem czystości wód. Mamy nadzieję, że dzięki takim inwestycjom jeziora obszaru lokalnej grupy rybackiej będą zawsze uchodzić za najpiękniejsze i najczystsze w Polsce. Jednym z ważnych statutowych celów naszego stowarzyszenia jest podnoszenie wartości produktów rybactwa. Inwestycje w zakup specjalistycznego sprzętu do przewozu żywych ryb doskonale wpisały się w nasze strategie, podnosząc konkurencyjność lokalnych przedsiębiorstw. Pielęgnując tradycję naszej małej ojczyzny, nie mieliśmy wątpliwości co do zasadności wspierania takich inwestycji jak rewitalizacja przypałacowego parku w Dospudzie czy gruntowny remont kościoła w Jeleniewie, który wykonano z zachowaniem siedliska chronionego gatunku nietoperza zamieszkującego ściany świątyni.
Przez ostatnie lata staraliśmy się być obecni wśród mieszkańców naszego regionu także poprzez imprezy, które organizowaliśmy i wspieraliśmy. Coroczny Dzień Rybaka oprócz promocji naszych działań jest doskonałą okazją do integrowania mieszkańców naszego regionu. Bardzo często właśnie to święto stawało się okazją do podejmowania inicjatyw uświadamiających potrzebę bezpieczeństwa w ruchu drogowym, bezpiecznych zachowań na wodzie czy ochrony środowiska.
Nazywam się Urszula, mieszkam w Hiszpanii od dwudziestu pięciu lat. Tu jest mój mąż, nazywa się Guillermo. Powiedz dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Braliśmy udział właśnie dzisiaj w takiej, w takiej fajnej imprezie, która nazywa, nazywa się mm, Rajd z biegiem kanału Augustowskiego. Było bardzo fajnie. Na pewno powiem to swoim znajomym w Hiszpanii i postaram się tutaj ich ściągnąć, proszę Państwa, bo jest to najpiękniejsze miejsce na świecie.
Liczna obecność turystów na naszych imprezach cieszy nas szczególnie, bo jest najlepszym dowodem na to, że mieszkamy w naprawdę niezwykłym miejscu, które wspólnie zmieniamy na lepsze.